Wyobraź sobie, że całe twoje życie to gra. Gra, w którą wszyscy grają, ale nikt nie zna jej zasad. Wmawiają ci, że chodzi o ciężką pracę, dobre wychowanie, uczciwość, że jeśli będziesz dobry z dobrym człowiekiem, świat odpowie tym samym. A potem zaczynasz dorastać. Pracujesz ciężko, robisz wszystko jak trzeba. I co? Nagle okazuje się, że świat wcale nie działa tak, jak mówili, że są ludzie, którzy nic nie robią, a mają wszystko. A ty ciągle się starasz tylko po to, by stać w miejscu. Wiesz dlaczego? Bo grasz w grę, ale nikt nie nauczył cię reguł. Dziś pokażę ci 5 zasad, które rządzą tą grą i które całkowicie zmieniają sposób, w jaki patrzysz na świat. To nie będzie przyjemna prawda, ale będzie wyzwalająca. Gotowy? Mam na imię Adam i przez większość życia byłem święcie przekonany, że świat działa uczciwie. Byłem tym typem człowieka, który zawsze pomagał, zawsze tłumaczył, zawsze starał się być dobrym kolegą. Nigdy nie kombinowałem, nie manipulowałem. Grałem fair. Ale coś zaczęło pękać. Najpierw była praca. Robiłem więcej niż inni, a i tak omijały mnie awanse. Potem związki. Dawałem z siebie wszystko, a i tak czułem się niewystarczający. Z czasem nawet przyjaźnie zaczęły się sypać. Czułem się, jakby cały świat miał jakiś kod, którego ja nie znam. Pamiętam konkretny dzień. Siedziałem na ławce w parku. Po prostu patrzyłem przed siebie, czując, że coś we mnie umiera. Obok mnie usiadł starszy facet. Nie wiem czemu, ale powiedział: chcesz wiedzieć, dlaczego czujesz się jak pionek? Bo nie znasz zasad gry, chłopcze. Zacząłem się śmiać, ale on się nie śmiał i wtedy zaczął mi mówić rzeczy, które zmieniły moje życie. Przez lata żyłem w iluzji. Iluzji, że jeśli będę dobrym człowiekiem, świat to doceni. Iluzji, że system jest sprawiedliwy, że szkoła przygotowuje do życia, że lojalność to wartość, że ci, którzy się starają, wygrywają, ale ta iluzja zaczęła się rozpadać. A ja winiłem siebie. Pamiętam, jak zacząłem szukać odpowiedzi. Czytałem książki o psychologii, słuchałem podcastów, ale wszystko, co słyszałem, mówiło: pracuj więcej, bądź lepszy, rozwijaj się. Jakby problem był we mnie. Aż trafiłem na zdanie, które mnie zatrzymało. Nie jesteś przegrany, po prostu grasz w cudze zasady. I wtedy wszystko kliknęło. Wróćmy do tamtego dnia, do parku, do mężczyzny, który usiadł obok mnie i powiedział: chcesz wiedzieć, jak działa ta gra?
Nie wyglądał jak ktoś wyjątkowy. Szara bluza, dziwne oczy, twarz pogodna, ale jakby znała tysiące poranków, których ja jeszcze nie przeżyłem. Powiedział tylko: ta gra nie nagradza dobra, nagradza świadomość. Zaczął mówić o 5 zasadach. Zasady, które jeśli zrozumiesz, możesz przestać być pionkiem. Zasada pierwsza. Nie jesteś nagradzany za wysiłek, tylko za wartość postrzeganą przez innych. To nie znaczy manipuluj, to znaczy zrozum, że świat patrzy oczami ludzi, nie twoją intencją. Dobrze zrobiona prezentacja nie obroni się sama, jeśli nie zbudujesz pozycji. Zasada druga. Ludzie nie wierzą w twoją wartość, dopóki ty jej nie pokażesz. Możesz być geniuszem, ale jeśli nie umiesz komunikować tego światu, przepadniesz. Pewność siebie nie bierze się z bycia najlepszym, ale z działania mimo strachu. Zasada trzecia. Emocje są walutą, nie produkt, nie argument. Emocja. Ludzie kupują, ufają, klikają, bo coś poczuli. Naucz się to rozumieć. Zasada czwarta. Jeśli nie ustalasz granic, inni je ustalą za ciebie. Bycie miłym nie działa, jeśli nie idzie za tym siła. Empatia bez asertywności równa się autodestrukcja. Zasada piąta. Wszystko, czego szukasz u innych, musisz najpierw zbudować w sobie. Akceptację, spokój, wartość. Jeśli szukasz ich na zewnątrz, stajesz się niewolnikiem aprobaty. Kiedy zrozumiesz zasady, zaczynasz widzieć, kto jeszcze żyje w iluzji. Ale jest haczyk, bo świadomość boli. Zaczynasz dostrzegać fałsz w reklamach, manipulacje w relacjach, iluzje w ambicjach. Czasem łatwiej byłoby wrócić do starych schematów. Ale nie da się. Jak raz zobaczysz prawdę, nie możesz jej odzobaczyć. To nie jest poradnik, jak wygrać życie. Nie ma jednej odpowiedzi, ale możesz nauczyć się grać świadomie. 1. Obserwuj reakcję ludzi, nie tylko słowa. 2. Zadawaj pytania, nie tylko innym, ale sobie. 3. Zmieniaj narrację wewnętrzną. Nie jestem gorszy, mam inną ścieżkę. 4. Przestań czekać na pozwolenie. Działaj teraz. 5. Nie musisz być idealny, musisz być obecny. Dziś wiem jedno. Świat nie nagradza tych, którzy grają grzecznie. Nagradza tych, którzy grają świadomie. Nie chodzi o to, żeby być zimnym, ale żeby nie dać się spalić, próbując ogrzać innych. Jeśli ten film coś w tobie poruszył, subskrybuj, to nie był sen. To dopiero początek. Bo gdy raz poznasz zasady, zaczynasz widzieć grę wszędzie.